Witajcie, jam jest tkaczka, zajmuję się tkaniem, zwią mnie Tkalinka. Obrabiam ubrania, koszule, spodnie dla całej naszej osady, a robię to z lnu, który właśnie rośnie w naszym ogródku. Był on pierwotnym surowcem do wytwarzania ubrań. Len taki był siany, pod koniec sierpnia zrywany, moczony przez okres 2-3 tygodni, a następnie był obrabiany w urządzeniach miętnicy i cierlicy. Po tym czasie był zdziergany na szczotce, a następnie były przężone nitki. Tak właśnie wygląda len po obróbce wstępnej, który w etapach początkowo na palcach zwijano i tworzono nitki. Następnie używano do tego wrzecionka. Tak wytworzone nici mogły być używane do zaplecenia na tym oto krośnie. Jest to pierwsze typowe średniowieczne krosno składające się z nawoju, z nicielnicy, obciążniczków, które były zwane przęśniczkami i oczywiście wątka i osnowy. Tworzyło się na tym niewielkie materiały takiej wielkości, które następnie dziergało się i wychodziły sukmany, fartuchy, nogawice, koszule, zapaski. Kolory też są u nas pozyskiwane w sposób naturalny. Mniejszym takim odzwierciedleniem krosna jest bartko, na którym tworzyło się niewielkie pasy, takiej szerokości, ewentualnie węższe, które służyły do obszywania fartuchów, wiązania we włosach, zdobienia i najmniejsze elementy, które były właśnie tworzone na palcach. Była to tak zwana biżuteria średniowieczna i nazywały się troczki. Ciekawe jest to, że kolory wszystkie były pozyskiwane w sposób naturalny i odzwierciedlały różne warstwy społeczeństwa. I tak kolor czerwony na przykład był z larw robaczków czerwiów i był on przeznaczony dla książąt i szlachty. Kolory szare, zieleni, brązu, zwykli, prości, szarzy osadnicy, tacy jak my. I na przykład zielony był z liści traw, z paproci, brązowy z kory dębu, no i kolor szary, naturalny kolor lnu. Kolor czarny był dla osób wygnanych i był z węgla drzewnego. Kolor żółty dla osób chorych i trędowatych i z moczu zwierzęcego był zrobiony.
Był jeszcze kolor niebieski, który pozyskiwało się z chabrów, z bławatków, z marzanki wielokwiat, ale był to kolor bardzo nietrwały i po ukazaniu się jego został zagarnięty przez biskupów. Także nie cieszył się w takiej zwykłej osadzie powodzeniem. Ciekawą rzeczą dla tego czasu też jest to, że młodzież, a konkretnie chodzi o chłopców, jest to, że chodzili w sukmanach do siódmej wiosny. Po siódmej wiośnie dostawali nogawice i dostawali się pod opiekę swoich ojców. Tutaj właśnie na tym bartku, jak Państwo chcą, mogę pokazać, jak się robi taką krajkę. Trzeba się przymocować, powiedzieć, że uwiązać nawet. Bartko składało się tak też z nicielnicy i nitek umiejscowionych w oczkach. Teraz pokażę. O, tutaj w oczkach stałych i w oczkach ruchomych. I praca polegała na przełożeniu nitki, dobiciu, zmienieniu ułożenia nici, przełożeniu wąteczka, znowu ułożeniu, zamianie niteczek. Była to praca wymagająca cierpliwości. O, proszę bardzo. Jeszcze powiem Państwu, że surowcem wtórnym, który był wykorzystywany do robienia ubrań, była wełna. Wełna też była naturalnie barwiona. Sama z siebie też miała kolor ciałowy. O, proszę bardzo. I na takiej zasadzie powstają krajki.
Zapraszam do środka na salony. U mnie to można.